Cześć.
Cześć!
Witamy w Czas na Kwas. No cóż, dzisiaj wypuszczamy akurat ten krótki filmik tutaj w noc wigilijną, 2022 rok, 24 grudnia. Chcieliśmy po prostu skorzystać z tej okazji, że te święta nadeszły. Chcieliśmy Wam już teraz złożyć życzenia. Z tej okazji troszeczkę porozmawiać o tych świętach. My tutaj siedzimy z Sylwią i
Wypatrujemy pierwsze gwiazdki.
tak. O, chyba gdzieś tam już jest.
<laughs> O, zobacz tam.
Tak. O, jest, jest.
Widzisz? Jest, widzisz?
No właśnie.
Jaka piękna. Jeszcze jest taki przepiękny zachód słońca też.
Jaka piękna. To jest ta pierwsza gwiazdka, tak.
O, jest pierwsza gwiazdka.
No właśnie i może zacznijmy od życzeń. Chcieliśmy tutaj skorzystać z tej okazji, złożyć najlepsze życzenia świąteczne już teraz. Naszym przede wszystkim rodzinom, nie zapominajmy o tych naszych najbliższych, naszym matkom, ojcom, siostrom, braciom, jeszcze tam siostrzenicom, tak, koniec.
Siostrzenicą, <laughs> siostrzeńcom. A jak się nazywają dzieci mojej siostrzenicy?
Dokładnie.
To są dla mnie, no, tym wszystkim malutkim dzieciom, których nosimy wszyscy w sercach, składamy im życzenia.
Ale im też składamy życzenia. No, chcieliśmy złożyć Wam życzenia, wszystkim tym, którzy nas oglądają i też chcielibyśmy skorzystać z tej okazji, żeby jednocześnie i złożyć życzenia i podziękować wszystkim naszym patronom, którzy przez te 2-3 lata, nie wiem ile my już ten kanał prowadzimy.
Życzenia. Dziękujemy, że nas wspieracie, tak, że nam zaufaliście, że chcecie powierzyć nam wasze pieniądze, wesprzeć nas.
Mhm.
To jest naprawdę przepiękny gest i dziękujemy wam za to. Z całego serca wam dziękujemy za to, że wierzycie tak samo w tą misję, jak my w nią wierzymy i tak kroczymy sobie razem wspólnie tą naszą drogą.
Bo to wasze wsparcie to jest dla nas sygnał przede wszystkim, że my robimy coś właściwego, coś co jest potrzebne, a jakieś te kwoty pieniędzy czy coś to już jest zupełnie marginalna sprawa. My co prawda, przepraszam, jakoś tak nigdy nie poświęcaliśmy naszym patronom zbyt dużo czasu na tym kanale, bo nigdy nie wiedzieliśmy, jak się do tego ustosunkować. Zawsze nam było oczywiście bardzo, jak już Sylwia mówiła, miło z tego, że ktoś nas docenia. I wyświetlimy teraz na ekranie może listę naszych patronów.
Ekranie, tak. Dziękujemy wam, dziękujemy wam.
Bardzo Wam dziękujemy i miejcie naprawdę udane święta Bożego Narodzenia, jeżeli je obchodzicie.
<laughs> Chcielibyśmy wam, co chcielibyśmy wam życzyć tak naprawdę na te święta i co tak naprawdę życzyć i tak
No właśnie. I coś, co jest też przesłaniem tego, co nas nauczyły rośliny.
rośliny. Chcielibyśmy o tym, żebyście się w te święta i żebyśmy my i my wszyscy, żebyśmy się spotkali w takiej uczciwości i takiej bliskości ze sobą. Żebyśmy nie przykładali takiej dużej wagi do tego, czy to nasze mieszkanie jest posprzątane, czy mamy choinkę i jak ten stół jest ubrany, tylko żebyśmy najważniejszą rzeczą, żebyśmy się w tych spotkaniach spotkali w takiej szczerości, takiej więzi, tej otwartości na to, że każdy z nas jest inny i każdy tą swoją drogę niesie, żebyśmy uszanowali każdego na tym świecie i na tych naszych bliskich, że mają prawo wybrać różne drogi w życiu, żebyśmy się właśnie spotkali w tym cieple i w takiej miłości i otwartości.
Życzymy Wam autentyczności, życzymy Wam bycia sobą właśnie w tym momencie. Życzymy Wam również, chociaż może niekoniecznie przy stole wigilijnym, ale żeby nie zamiatać pewnych rzeczy pod dywan, tylko gdzieś otwarcie, szczerze, z miłością i ze zrozumieniem dla drugiego człowieka porozmawiać o tym, co nas boli czasami, bo my wiemy, że te relacje w rodzinie też często nie należą do najłatwiejszych, ale jedynym sposobem według nas, żeby to ponaprawiać, to jest po prostu szczera, uczciwa rozmowa od serca, ze zrozumieniem i gdzieś to się po prostu wtedy poukłada, wierzymy w coś lepszego, więc tego Wam życzymy, żebyście się, jeżeli w Was to jest, jeżeli czujecie, że tędy droga, to życzymy Wam tego, żebyście się zdobyli na tą odwagę i w pewnym momencie no gdzieś to jakoś poukładali po prostu między sobą, między członkami rodziny. No ale przede wszystkim, żebyście miło spędzili ten czas po prostu.
I też uszanowali też chyba, tak, tak. Jeśli starczy wam, jeżeli będziecie mieli przestrzeń, jeżeli będziecie czuli, to może znajdzie się w tym czasie czas i przestrzeń na to, żeby opowiedzieć o tym, o doświadczeniach psychodelicznych, o tym, czy są psychodeliki.
Jeżeli was w to siedzi i chcielibyście to wyrzucić, to życzymy wam tej odwagi po prostu. Bo no cóż, pomoże to też nam naszej misji, no przełamać, nie wiem, tą propagandę, to złe myślenie o tych pięknych roślinach, które gdzieś tam łączą nas z samym sobą, z naturą, z pewnego rodzaju prawdą, którą wypieramy bardzo często przez długi czas. I bardzo uważamy nieuczciwie, one są wrzucone do tego samego worka z tak zwanymi takimi narkotykami, które naprawdę potrafią nam mocno zaszkodzić.
A psychodeliki to nie są narkotyki, to jest nasz hashtag.
Tak.
<laughs> Psychodeliki to nie narkotyki,
<laughs> Psychodeliki to nie są narkotyki, są to substancje, rośliny, grzyby, które lat, które zmieniają nasze życie, które otwierają nas, które poszerzają naszą perspektywę, które powodują, że jesteśmy lepszymi ludźmi, stajemy się lepszymi ludźmi, którzy szanujemy inność, a nawet cieszymy się z tej inności, bo najpiękniejsze jest tak naprawdę, co jest na naszym świecie, to, że tak bardzo dużo nas łączy, ale tak naprawdę każdy z nas nosi ten swój indywidualny, piękny kolor i nie zdmuchujmy tej inności.
które były z nami od tysięcy lat.
Ta inność to jest coś, co tak naprawdę jest przepiękne w tym naszym świecie i tą inność, i tą indywidualny kolor każdy z nas nosi i niech świeci tym kolorem, niech świeci, niech zmienia świat, niech świat się zmienia poprzez miłość, szacunek i do drugiego człowieka, do tego, że ma prawo iść swoją własną drogą, zupełnie inną niż ktoś inny obok. Ale właśnie ta nasza droga to jest ta właśnie wartość, do którą warto podążyć.
No i taka kolejna sprawa, którą no troszeczkę się zebrały znowu muszki.
O, trochę się tutaj zebrały się muszki tym razem, nie komary. No ale trudno, tak będziemy nagrywać się drapiąc.
<laughs> Kolejna sprawa, którą chciałbym poruszyć przy okazji tego wideo, bo to się łączy z nocą wigilijną, szczególnie w Polsce, ale w innych krajach na drugi dzień.
<laughs> Aha.
To są prezenty świąteczne. Bo gdzieś mam to wrażenie, żeśmy się troszeczkę zatracili w materialnym aspekcie tych prezentów. Dawanie prezentów nie jest złe, ale nie zapominajmy o tym, co tutaj jest najważniejsze. Więc jeżeli już robimy sobie materialne prezenty, to postarajmy się ich nie robić na odwal. Naprawdę postarajmy się zrozumieć, poczuć tą drugą osobę i sprawić jej po prostu przyjemność. I to niekoniecznie musi być materialna rzecz, może być zupełnie niematerialna.
Tak.
Podarujmy tej drugiej osobie coś, co naprawdę ta osoba będzie chciała. Czasami to jest nawet szczerość z naszej strony, więc naprawdę rozważcie tą kwestię. Nie wiem, może jeszcze byśmy wspomnieli troszeczkę tutaj, jaka jest rola właśnie medycyny roślinnej w tych prezentach, bo my co prawda nie poświęciliśmy na naszym kanale dużo czasu na ten temat, chcielibyśmy w przyszłości. Samej historii, samego tego origins, czyli skąd się w ogóle wzięły święta Bożego Narodzenia i ta cała otoczka. I tutaj mam na myśli choinkę, mam na myśli prezenty właśnie świętego Mikołaja, którego barwy bardzo, czyli to czerwone, białe, bardzo przypominają grzyba, Amanitę muscarię, czyli tego takiego muchomora.
Naszego czerwonego muchomora.
I no, tak jak mówię, my poświęcimy pewnie więcej czasu kiedyś w przyszłości na ten temat, ale żeby już tak ci, którzy znają może temat troszeczkę, czy ci może nie, Idea prezentu, bo to jest coś, co ostatnio mnie dotknęło akurat przy mojej ostatniej ceremonii ayahuaski. Poczułem, że dostałem prezent od ayahuaski. Po prostu żaden inny prezent tego nie zastąpi, no chyba że od Sylwii dostanę coś lepszego, to może być lepsze.
Dzięki.
Ale wiesz, no
<laughs> No rozumiem, rozumiem.
nie ma tutaj presji, nie? <laughs> Ale o co chodzi z tymi prezentami?
<laughs>
No prawdopodobnie początek tych całych świąt Bożego Narodzenia właśnie zaczął się gdzieś tam na dalekiej Syberii, gdzie ci szamani syberyjscy używali tej amonity muscarii. No i właśnie oni ją tam suszyli na tych choinkach i tak dalej. Pewnie stąd mamy tą choinkę, mamy tego świętego Mikołaja, który wygląda jak amonita muscaria, czyli ten nasz muchomor, czerwony w białe kropki.
No jak dokładnie.
Ale prezentem prawdopodobnie, z dużym prawdopodobieństwem było to właśnie, co nam dało obcowanie z tą rośliną. Bo to są pewne refleksje, zrozumienia, pewne myśli, pewne wiadomości.
Które są prezentem, które nas otwierają, które nas zmieniają, które powodują właśnie, że czujemy się lepiej, czujemy się lepiej, więc
Tak. Tak. No tak, i właśnie nie, jeżeli przemawia do was to, że być może takie były właśnie początki tych świąt, to nie zapominajmy właśnie o tych wartościach, co jest tak naprawdę ważne.
no. Nie zapominajmy o tym, co jest najważniejszym takim fundamentem tego wszystkiego. Jest to, żebyśmy byli blisko ze sobą. To, żebyśmy tak naprawdę tą więź pielęgnowali ze sobą. To, żebyśmy potrafili mówić o tym, co czujemy, co jest w nas, jak się czujemy. Żebyśmy zadawali sobie właśnie też to pytanie z ciekawością słuchania odpowiedzi, jak się czujesz, jak się dziś czujesz. I chyba nie ma nic piękniejszego tak naprawdę, żebyśmy sobie nawzajem w te święta mogli podarować po prostu taką bliskość i otwartość na to, co się dzieje z nami w środku. To miejsce i to bycie tutaj w tym miejscu i obserwowanie ludzi, jak ayahuasca ich zmienia, jak ich otwiera i jak mieliśmy taką zaszczyt słuchać ludzi, którzy opowiadają o swoim wnętrzu, powodowało o tym, że to było jedno z piękniejszych doświadczeń, tak bycie w prawdzie, po prostu odarcie się z tych wszystkich masek, z tego udawania, z tych różnych rzeczy, które nakładamy na siebie, często w strachu, dlatego że boimy się gdzieś pokazać to nasze wnętrze, więc może jest to taka okazja, żeby w te święta i zawsze po prostu stanąć z naszą rodziną i z naszymi bliskimi w takiej czułości, otwartości i bycia po prostu pokazania tego, co się dzieje u nas w środku.
No i gdzieś ten To parcie na konsumpcjonizm, te duże korporacje gdzieś podejrzewam po prostu odsunęły od nas te rośliny, to obcowanie z tymi roślinami. No mamy teraz właśnie takie prezenty, jakie mamy, prawda? Bardzo materialne, im droższy, tym lepszy, więc może odrobinę refleksji na ten temat. No i cóż, no to chyba tyle.
To tyle, tyle.
Życzymy Wam zdrowych, wesołych świąt.
Trochę się drapiemy. <laughs>
Nas już tu muszki zjadają, więc będziemy uciekać.
Tak, wysyłamy Wam ocean miłości.
Ocean miłości, dobrze.
Ocean miłości.
No, to jeszcze raz, wesołych świąt i nie zapominajcie o najbliższych i do następnego.
<laughs> Wesołych świąt. Cześć.
Cześć.